Cześć, witajcie, z tej strony Kasparow. Dzisiaj mamy dla was recenzję gry Dead Island Riptide, a więc zaczynamy.
I was at the Royal Resort.
Dead Island Riptide to gra polskiego studia Techland, która swoją premierę miała dwudziestego trzeciego kwietnia. Jest to sequel gry wydanej w roku dwa tysiące jedenastym, który w zamierzeniu miał poprawić błędy poprzedniczki, ale czy to rzeczywiście się twórcom udało?
At night,
Bez zbędnego owijania w bawełnę powiem, że nie do końca, a szkoda, bo gra zapowiadała się naprawdę dobrze.
goddamn.
Czym więc jest Dead Island Riptide i dlaczego moim zdaniem nie sprostał on oczekiwaniom graczy? Otóż gra jest typową produkcją nastawioną na niczym nieskrępowane rozczłonkowywanie zombiaków, co okraszone jest trochę na siłę doklejoną fabułą. Jeśli już mowa o fabule, to jest ona bezpośrednią kontynuacją pierwszej gry z serii Dead Island. Rozgrywkę zaczynamy od krótkiego streszczenia tego, co działo się w części poprzedniej, następnie przenosimy się do nowej lokacji, spotykając przy okazji nową grywalną postać, jaką jest Jack Morgan.
Mother's Sam
Zostajemy więc przeniesieni na nową wyspę, która znajduje się nieopodal miejsca, gdzie toczyła się akcja pierwszej części gry. Czym różni się więc wyspa z jedynki od tej z Riptide? Krótko mówiąc, prawie niczym. Tereny są może trochę bardziej otwarte, mamy truposzy unoszące się na wodzie, w zalanych fragmentach mapy, czego wcześniej nie było i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o zmiany. Grę rozpoczynamy wybierając postać, którą będziemy kierowali, a mamy ich do wyboru pięć. Każda ma swoją własną charakterystykę, która odpowiada danemu stylowi walki. Nasza nowo wybrana postać automatycznie osiąga piętnasty poziom doświadczenia, a zdobywając kolejne levele możemy ręcznie przydzielać punkty zdolności, które nas interesują. Warto zaznaczyć, że można również wczytać punkt zapisu z poprzedniej części Dead Island. Fabularnie gra prezentuje się po prostu przeciętnie. Uczestnicząc w wydarzeniach przedstawionych w grze, gracze nie targają emocje, które powinny przecież być odczuwalne, kiedy jesteśmy na wyspie pełnej zombiaków, na którą to wyspę ma w dodatku być zrzucona bomba atomowa. Misje mają bardzo uproszczony charakter i z reguły polegają na przyniesieniu czegoś w postaci sterowanej przez komputer, powróceniu z tym przedmiotem i zakończeniu misji. Oczywiście są też zadania polegające na znalezieniu danej rzeczy, ale moim zdaniem misji w cudzysłowie kolekcjonerskich jest trochę zbyt wiele. Tak jak mówiłem wcześniej, mam wrażenie, że fabuła została tu umieszczona tylko po to, żeby nie robić z gry produkcji sandboxowej. Ogólnie gra wydała mi się miejscami podobna do Far Cry'a dwa, łącznie niestety z bolączkami takimi jak nachalne spawny przeciwników. Wszyscy kochamy przecież sytuację, gdzie wcześniej wyczyszczony posterunek jest znowu pełen przeciwników. Tutaj płynnie przejdę do kolejnej rzeczy, która mnie bardzo denerwuje, a mianowicie niekończące się hordy zombiaków, które wzorowo utrudniają nam życie. Oczywiście rzeczą jasną jest to, że gra musi stanowić jakieś wyzwanie, ale czasami czułem się w Riptide jak w Serious Samie, a tak przecież być nie powinno. Jeśli chodzi o uzbrojenie, jakim włada gracz, to plusem jest to, że broni jest naprawdę dużo, ale ogromna większość z nich jest taka sama jak w poprzedniej części gry, co z kolei należy liczyć grze na minus. Nowe bronie można policzyć na palcach jednej ręki, oczywiście nie wspominając o przedmiotach, którym po prostu zmieniono tekstury, bo to do nowości zaliczyć nie można. Jeśli już mowa o broni, to nie sposób tu nie wspomnieć o walce, która jest co prawda dosyć satysfakcjonująca, ale tak jak wcześniej wspomniałem, jest jej trochę za dużo. Odskocznią od niej są wszelkiego rodzaju znajdźki, więc poszukiwacze takowych rzeczy będą w niebo wzięci.
Wszystko to to po prostu więcej starego, a tym stwierdzeniem można by było w zasadzie podsumować całą grę. Czy są więc jakieś innowacje? No cóż, jeśli za innowacje można przyjąć nowy sposób transportu, jakim jest łódź, to na pewno tak. Łódka pomaga nam w szybszym przemieszczaniu się po terenie gry, co jest urozmaicone zombiakami, które usilnie starają się dostać na pokład, skutecznie uprzykrzając nam życie. Grafika w grze generowana jest przez silnik Chrome w wersji pięć. Gra wygląda dosyć ładnie, ale o żadnym przełomie mówić tutaj nie można. Przerywniki filmowe są raczej średniej jakości, tekstury z bliska wyglądają zaledwie poprawnie, ale całość ratuje tropikalny klimat, czyli po prostu ładne widoczki. Nowością jest system pogodowy, który wprowadza do gry deszcz, a raczej monsun tropikalny, co jest miłym dodatkiem do gry. Muzyka może się podobać, odgłosy, jakie wydają bronie w zetknięciu z zombiakami, są miłe dla ucha i nie powodują niesmaku. Podsumowując, Dead Island Riptide to gra typu więcej starego, czyli taka, która dostarcza graczom praktycznie to samo co w części pierwszej. Jest to widoczne od samego początku i ma się wrażenie, że gramy w dodatek, a nie pełnoprawną część drugą. Naganna mechanika respawnowania przeciwników w połączeniu z błędami, jakie nie zostały naprawione od części pierwszej, banalną fabułą i brakiem znaczących zmian oznacza, że oceniam grę na sześć i pół na dziesięć. Trochę szkoda, że twórcy nie wyciągnęli wniosków z pierwszej gry serii Dead Island. Na forach tematy dotyczące błędów gry liczą gdzieniegdzie po sześćdziesiąt stron. Techland najwyraźniej specjalnie się tym nie przejął, bo mnóstwo błędów zostało przeniesione do sequela. Miejcie na uwadze, że moja recenzja tyczy się samego trybu single player, innych trybów jeszcze nie testowałem, więc jak tylko to zrobię i będzie takowe zapotrzebowanie, to obiecuję, że się tym zajmę. Jeśli więc graliście w część pierwszą i gra przypadła wam do gustu, polecam mimo wszystko tytuł wypróbować, ale dopiero gdy cena gry spadnie. Ci, którzy w jedynkę nie grali, a chcą zagrać w tego typu grę, polecam zakup części pierwszej, gdyż cena jej jest naprawdę atrakcyjna. Jeśli ten i inne materiały na moim kanale się wam podobają, to koniecznie subskrybujcie kanał, bo dzięki temu będziecie na bieżąco. Cześć, na razie, trzymajcie się.